Milion folów biłem, na TikToku się wybiłem. Nikt nie wierzył, że się uda, ale Sus uczynił cuda. Twój stary znów gna, na rowerze zapieprza. Po followy wbija ci Cebulson na TikToka. Pobiłem rekord TikToka, to moja nowa epoka. Teraz foka mnie pokocha i nie będę już sam. Król TikToka jest jeden, robię sobie karierę. Teraz jeżdżę rowerem, później będę Bentleyem. TikToki nagrywam, na innych się wybijam. Król TikToka to ja, a nie twoja foka. Król TikToka jest jeden, robię sobie karierę. Teraz jeżdżę rowerem, później będę Bentleyem. TikToki nagrywam, na innych się wybijam. Król TikToka to ja, a nie twoja foka. Widzowie robią w sklepie susa, mojej żonie dam całusa. Teraz pod palmami siedzę i wypijam kubuś musa. Jestem królem, więc wszyscy łapy w górę, choć nie siedzę w klubie go-go, bo popkiem się nie czuję. Król TikToka jest jeden, robię sobie karierę. Teraz jeżdżę rowerem, później będę Bentleyem. TikToki nagrywam, na innych się wybijam. Król TikToka to ja, a nie twoja foka. Król TikToka jest jeden, robię sobie karierę. Teraz jeżdżę rowerem, później będę Bentleyem. TikToki nagrywam, na innych się wybijam. Król TikToka to ja, a nie twoja foka. Król TikToka jest jeden, robię sobie karierę. Teraz jeżdżę rowerem, później będę Bentleyem. TikToki nagrywam, na innych się wybijam. Król TikToka to ja, a nie twoja foka.